Dzień dobry, Anna Trenowska, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam do oglądania poniedziałkowego wydania Kuriera Ostrowieckiego. Już po raz ósmy środowisko ostrowieckich seniorów fetowało swoje święto, czyli senioralia. Imprezy odbywały się w sobotę i w niedzielę, a program obejmował zarówno wykłady, jak i występy artystyczne.
O tym, że dojrzali mieszkańcy Ostrowca potrafią korzystać z życia i często właśnie w tym okresie realizują swoje pasje oraz marzenia, udowadniać nie trzeba. Najlepszym przykładem są trwające od 8 lat senioralia, a więc cykl imprez zaadresowanych nie tylko do tej grupy wiekowej. W tym roku hasło „Bo radość życia jest w nas” miało właśnie podkreślić zapał i wielką aktywność seniorów.
Chcemy po prostu pokazać jak nowy obraz seniora, seniora współczesnego, seniora aktywnego, twórczego, który ma pasję, który chce się rozwijać, chce się integrować z innymi. Chcemy uaktywnić ostrowieckich seniorów. I z roku na rok faktycznie przybywa chętnych do występu i przybywa i jest coraz to więcej chętnych do oglądania tego, co seniorzy chcą pokazać. Chcemy też pokazać młodemu pokoleniu, że my seniorzy to nie ludzie wycofani, których nic nie interesuje, ale właśnie, że chcemy razem z młodzieżą. Potrafimy dużo zrobić, możemy im też pomóc, oni nam pomagają, czyli ta integracja międzypokoleniowa jest taka bardzo ważna i istotna i też na to liczymy.
Tegoroczne senioralia miały dwie odsłony, wykładową oraz artystyczną. W sobotę w auli Ostrowieckiej Uczelni odbył się cykl wykładów tematycznie związanych zarówno z zagadnieniami polityki senioralnej, jak i rozwijających wiedzę słuchaczy Ostrowieckiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Dzisiaj w programie dzień edukacyjny. Dzień edukacyjny, bowiem taka jest misja Uniwersytetu Trzeciego Wieku. W związku z tym mamy dwa wykłady profesora z Uniwersytetu Jagiellońskiego i pani doktor nauk humanistycznych z Uniwersytetu Jana Kochanowskiego z tej sekcji medycznej. Będzie zapowiedziała swój przyjazd pani wicemarszałek województwa świętokrzyskiego Renata Janik, bowiem właśnie pani marszałek zajmuje się sprawami społecznymi, a w tym sprawami seniorów.
Niedziela to już był wielki pokaz talentów i umiejętności ostrowieckich seniorów z tradycyjnym przemarszem przez centrum miasta.
Święto wszystkich seniorów i takie święto radosne, święto twórcze, gdzie będą się prezentować zespoły seniorskie, śpiewacze, chóry, kabarety, taneczne zespoły. Także będziemy się po prostu bawić. To ma być radośnie, miło i przyjemnie. I jeszcze takim bardzo ładnym akcentem ze strony Miejskiego Centrum Kultury jest coroczny koncert Młodzież Ostrowieckim Seniorów. To są zespoły, które działają przy Miejskim Centrum Kultury, specjalnie dla seniorów przygotowują.
Uczestnicy ostrowieckich senioraliów, a więc jednocześnie gospodarze oraz goście tej imprezy, podkreślali, że takie spotkanie to wielka integracja tego środowiska.
Podoba mi się spotkanie z koleżankami, wszystkie występy, bo my też występujemy, koleżanki z różnych koła gospodyń, z różnych miejscowości, spotykamy się razem, integrujemy, mamy czas dla siebie, w ten dzień mamy czas dla siebie. Potem mamy zabawę, tańczymy, cieszymy się życiem.
Dzięki senioraliom młodsze pokolenia mogą przekonać się, że życie na emeryturze nie musi być nudne i bezbarwne.
I chcemy pokazać, że my też coś jeszcze znaczymy, mimo to, że jesteśmy na emeryturach, na rentach, nieczynni zawodowo, to jednak drzemie w nas coś takiego jak z młodości, że chcemy się bawić, uczestniczyć w różnych przedsięwzięciach, chociaż nieraz jesteśmy tak na bok spychani, czego jest nam bardzo przykro. Dlatego poprzez te senioralia chcemy udowodnić i chcemy pokazać, że jeszcze my coś potrafimy i coś jest, stać jest coś nas na to.
Bo senioralia są często jedyną okazją do spotkania się w tak dużym gronie osób mających te same doświadczenia życiowe i jeszcze wielki apetyt na życie.
Taki dzień, w którym wszyscy mogą się spotkać, wymienić swoje doświadczenia, uwagi. Po prostu fajnie się bawić.
Pokazy oraz występy ostrowieckich seniorów, jakie odbywały się w amfiteatrze, podziwiali także miejscowi politycy oraz przedstawiciele samorządu. Poza pięknymi życzeniami padły także solidarne deklaracje zarówno prezydenta, jak i polityków o budowie zadaszenia nad tym parkowym amfiteatrem.
I nie starzeje się ten, kto nie ma na to czasu i to jest to, co Państwo pokazujecie każdego dnia. Ja jestem pod wrażeniem i chcę za to podziękować. Drodzy Państwo, to, co Państwo robicie, łącząc pokolenia, to zaangażowanie Wasze, ta wiedza i doświadczenie życiowe i zawodowe jest do wykorzystania i żałuję, że Państwo tak wcześnie odeszliście na emeryturę. Drodzy Państwo, ale myślę, że za jakiś czas, jak już zaczniemy bankrutować, to będziemy podwyższać w górę wszystko. Drodzy Państwo, też chcę zapowiedzieć jedną rzecz. Ten upał, który nam doskwiera, mam nadzieję, że w przyszłym roku następne senioralia, łącznie tutaj z panią prezes Matyldą mówiliśmy o tym, że kolejne senioralia powinny być już w Ostrowieckim Browarze Kultury, a mam nadzieję, że w przyszłym roku zadaszymy ten amfiteatr, żeby było i od słońca, i od deszczu.
Ja a propos tego zadaszenia, to myślę tak.
Że tak jak Państwo wiecie, my z Andrzejem, panem posłem Andrzejem Kryjem, oczywiście jesteśmy w dwóch różnych klubach, ale tak jak widzicie, nawet się nieźle dogadujemy. Być może te senioralia są wyjątkowe, dlatego że to są ósme ostrowieckie senioralia. Tymczasem my z panem posłem, zasiadając teraz w Sejmie, tak naprawdę zasiadamy, jest to ósma kadencja Sejmu, więc akurat tak się fajnie składa. Ta ósemka jakoś nas tak łączy, panie pośle. I myślę sobie tak, czy to będzie jeden rząd, czy to będzie drugi rząd, to myślę, że tak czy owak na pewno któryś, który będzie, do tego amfiteatru zadaszenia dołoży, czego Państwu życzę.
Śpiewy oraz występy seniorów, a także gościnne występy młodych artystów działających w Miejskim Centrum Kultury trwały do późnych godzin popołudniowych. Towarzyszył im jarmark rękodzieła wykonywanego w ramach zajęć Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Uroczyste i artystyczne zakończenie roku pobytu w przedszkolu nr 7 odbyło się w osiedlowym domu społecznym Malwa. A wszystko po to, by dziecięce talenty mogły podziwiać całe rodziny wychowanków tego przedszkola.
Zakończenie roku szkolnego w przedszkolu to dla nauczycieli i opiekunów nie tylko zadowolenie oraz radość. To także smutek rozstania się z kimś, kogo darzyło się niezwykłym uczuciem.
Strony ogromna radość, ponieważ jest to okazja pochwalenia się dorobkiem przedszkola, bo to naprawdę był talent show, przedszkolny talent show, a z drugiej strony smutno, bo tacy wspaniali rodzice, kochane dzieci, mądre, odchodzą, opuszczają przedszkole.
Coroczny spektakl w wykonaniu przedszkolaków kończących swoją edukację to także pretekst do wspomnień.
Bo to człowiek tak wychowuje jak swoje dzieci, a może nawet lepiej niż swoje i każdym najdrobniejszym sukcesem się takiego przedszkolaczka cieszy, a tu właśnie, jak przypominam sobie, dzieci przyszły pierwszy raz do przedszkola, płakały, wiele rzeczy nie chciały, a w tym momencie zabłysnęły na scenie.
Bo tym, co daje pobyt w przedszkolu, to przede wszystkim możliwość poznawania nieznanych światów i odkrywania życiowych mądrości.
Dużą atrakcją dla dzieci są zajęcia, te obowiązkowe, ciekawe zabawy i bardzo dużo zajęć dodatkowych, bezpłatnych, z których dzieci korzystają. I to ich rozwija, rozwija ich wiadomości, umiejętności, talenty.
A teraz czas na komunikaty. Zarząd Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki uprzejmie informuje, że 21 czerwca 2019 roku, a więc piątek, jest dla spółdzielni dniem wolnym od pracy. W tym dniu kasy będą nieczynne. Ewentualne usterki w mieszkaniach w dniu 21 czerwca należy zgłaszać pod numer telefonu 508 197 623.
I kolejny komunikat z powodu modernizacji sieci teleinformatycznej 19 czerwca, a więc w środę, kasy Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki w Ostrowcu będą przyjmować tylko wpłaty czynszowe. Za utrudnienia serdecznie przepraszamy. KSZO 1929 wywalczył Okręgowy Puchar Polski. W Kielcach pokonał Granat Skarżysko 3-1.
Finał Pucharu Polski na szczeblu Świętokrzyskiego Związku Piłki Nożnej odbył się w niedzielę na Suzuki Arena Kielce. Od początku pierwszej połowy nasz zespół miał optyczną przewagę i dość szybko objął prowadzenie w 14 minucie po strzale Jakuba Kapsy. 8 minut później za faul zawodnika Granatu w polu karnym sędzia podyktował jedenastkę. Rzut karny na gola zamienił Michał Grunt. Do końca pierwszej połowy wynik nie uległ zmianie i piłkarze schodzili do szatni przy stanie 2-0 dla KSZO. Początek drugiej połowy to zimny prysznic dla Ostrowczan. Tuż po zmianie stron w 46 minucie po szybkiej akcji celnie strzelił Błażej Miller, zdobywając kontaktową bramkę. Potem gra miała wyrównany przebieg i obie drużyny dążyły do zdobycia gola. Wydawało się, że uda się to drużynie z Ostrowca, gdyż w 74 minucie sędzia podyktował drugi rzut karny dla KSZO. Jednak tym razem Michał Grunt oddał zbyt lekki strzał i górą był bramkarz Granatu. Jednak kropkę nad i postawił w doliczonym czasie gry Kamil Bełczowski, który po indywidualnej akcji ustalił wynik meczu na 3-1 dla KSZO 1929.
I to już wszystkie informacje, które dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam jutro o stałej porze. Do zobaczenia.